Tak więc zabezpieczenie zakładnika po prostu od góry do dołu zrobimy. Następnie rozeznamy się sytuacji, co tam się dzieje dookoła. A kolejnym celem, który chciałbym, że poruszymy się od razu po willi, na pewno coś obruszymy tam wszystkich wrogów, będzie bodajże to jest rafineria. Gdy ją zabezpieczymy, uderzymy bezpośrednio na bazę. Będzie dość proste podejście. Czy posiadamy jakieś ładunki wybuchowe? Ktoś ma jakieś saczele? C4?
Nic chyba takiego nie.
Szkoda, przydałoby się.
Ewentualnie można po śmigłowcach się przejść zobaczyć. Chociaż wątpię.
Granaty błyskowe.
Ej, Bogu, Bogu, bo się zmęczysz.
Dobra.
Dobra, szkoda. No, będziemy musieli tu jakoś dać radę. Może znajdziemy jakąś wyrwę.
A, nic. Już się
Wyrwę w fortyfikacji, a może nie, nie wiem, trudno powiedzieć. Co najwyżej będziemy musieli wchodzić od frontu. Będziemy też wchodzić pod górę.
Będziemy używać dymu?
Będziemy wchodzić pod górę najpewniej po prostu w dużej, szerokiej linii. Albo się podkradniemy. Nie mamy broni wyciszonej, więc jak już tylko rozpoczniemy zabawę willi, będziemy się liczyć z tym, że przeciwnik będzie na nas powoli się zaciśnie. A gdzie jest helikopter? To jest helikopter z nami? Piloci?
Chyba w namiocie.
Jest jeszcze. Ale jeżeli ktoś będzie chciał się z nami skontaktować, To że my jesteśmy na ósemce, oni nas szukają na siódemce na przykład.
Wchodzić!
Adam.
No.
A Formoza będzie płynąć od północy, my w tym czasie będziemy lecieć całą wyspę od południa. To powinno dać tyle czasu im przepłynąć, co nam przelecieć.
W środku?
Powinniśmy to jakoś ładnie skoordynować. Formoza będzie przemierzać pierwsza, więc co najwyżej jakiś, nie wiem, pół kilometra albo kilometr od celu zawiśniesz, póki nie będą w pozycji. A ja będę cię cały czas powiadamiał, jaka jest sytuacja, bo widzimy ich na markerów na mapie, nie?
Ten drugi mi też jest aktywny?
Nie. Nie jest.
Mamy tylko tę krowę.
I tam Herkules na pasie stoi.
To jest bardzo dobre śmigłowiec.
Wiesz, że lecisz na północ?
Nie.
Buddy in your channel timed out.
Herkules czeka na zakładnika.
Krótsza droga od północy?
Ja mówiłem od południa.
Dajemy czas Formozie.
Najwyżej zetniesz troszkę wyspę.
W sumie nie chciałem przecinać pasa.
Buddy joined your channel.
Pasem, ale przeciąłem drogę podejścia, więc wyszło.
Dobra, Formoza wybrnęła.
Dobra, wyłaź.
Dobra, wsiadaj.
Światło.
Jedynka formować się, Czarek prowadzisz.
A dwójka, dawaj do dołu idziemy, z lewej strony. Red, zobacz. Rozciągnijcie się tam. Uwaga na balkony.
Się w budynku.
Dwójka wchodzi, dwójka wchodzi.
Mamy cywila.
Macie zakładnika?
Stoi?
Już tu leży.
Nie. Sprawdźcie tego, sprawdźcie go. Okej, jedynka na...
Dobra, wchodźcie, dwójka wchodzi do góry, jedynka sprawdźcie parter.
Jedynka zabezpiecza dół.
Dwójka góra.
Na górze.
Drzwi na górze. Sprawdzam na dół.
Zabezpieczam drzwi.
Wagon na górze.
Zdjęty kontakt, uwaga.
Jak tam, Jules, co miałeś?
No jest czysto. Jedynka
Wygląda, że nasz zakładnik nie żyje.
Czysto.
Nie.
Biorę górę.
Ubezpieczam.
Dobra, następne piętro chodźcie.
No wygląda.
Red!
Tak?
Jesteś najwyżej, wchodź wyżej jeszcze.
Okej.
Podchodzę na północ.
Orzeł, tu Myszołów, dwóch ludzi zbliża się do was od zachodu.
320.
Uwaga na zachodzie.
Jastrząb przekazali nam, dwóch myszołów powiedział, że podchodzą od zachodu i północy.
Tutaj dwójka, jesteśmy na dachu, prowadzimy ogień z kontaktami na perymetrze 340 odbiór.
Co przekazać dla myszołowa?
Ich czołg
Ciało?
ich wesprze Jastrzębia. Jego na razie nie potrzebujemy.
Ma.
Show
No.
Wesprzyj Jastrzębia nad portem, na razie nie jesteś nam potrzebny.
Dobra, będziemy...
Dwójka prowadź, 10, odbijam na zachód bezpośrednio. Ruchy, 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 ruchy.
Red, pierwszy jesteś.
A ktoś sprawdził ciało tego zakładnika?
Tak.
Nie żyje.
Nie żyje.
A miał coś w środku?
Nie.
Na 10 idziemy. Później odbijamy w lewo.
Ruchy, ruchy, ruchy.
Uważajcie tam na 340, dalej mogą być kontakty.